Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wagi w nowym roku. Zapytajmy kart, co dobrego przydarzy się wagom, na co mogą liczyć, jeśli chodzi o pracę, o związki, relacje, o relacje uczuciowe, o relacje rodzinne. Ops. Się pomyliły mi karty. Dobra. Wagi, wagi, wagi. Kolejny rok. Jakie główne przesłanie dla wag? Takie troszeczkę tu jest, mam wrażenie, poczucie uwięzienia. Czekacie, tak? Bo tu waga czeka sobie. Czeka, czeka. Ale dlaczego czeka? Bo diabeł. Stąd dla mnie poczucie takie uwięzienia, bo jest manipulacja, bo są stwarzane jakieś sztuczne przeszkody, ale tylko jakby, drogie wagi, w waszej psychice, waszą psychiką ktoś chce manipulować po to, żeby trzymać was w takim poczuciu oczekiwania. Czekam, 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 no i nie mogę się tego doczekać, a to jest czyjaś manipulacja. No i znowu kolejne tutaj karty. Księżyc. Nie wszystko jest jasne, nie wszystko wygląda tak, jakim się wydaje być. I karta gwiazdy. Karta kariery, wszystkiego najlepszego, spełnienia życzeń i marzeń. Czyli może tak, celowo, macie duży potencjał, drogie wagi, bo jest karta gwiazdy, prawda? Możecie mieć sukces, możecie awansować, możecie wdrożyć swoje plany, natomiast komuś z jakichś względów jest na rękę to, żeby trzymać Was w miejscu. No to teraz dla każdego co innego, prawda? Mogą to być sytuacje w pracy, mogą to być sytuacje związkowe też. Komuś zależy, żeby trzymać Was w miejscu i jakby nie pozwolić Wam rozwinąć skrzydeł, Bo tak dla tych osób, dla tej osoby jest wygodnie. Może jesteście... Nie wiem, to jest jakaś zazdrość w tym, że w karcie gwiazdy możecie sięgać wysoko, realizować swoje marzenia, plany. Albo komuś też zależy na tym, żeby nie doszło do uzdrowienia. Obojętnie co uzdrawiamy, czy kontakty, czy samych siebie, ale komuś zależy na tym, żeby nie doszło do poprawy, do uzdrowienia. Dobra, no to takie krótkie przesłania, a teraz patrzymy, to na razie takie pierwsze poczucia. Paź denarów, wyzwanie dla Was. Dobrze, rycerz denarów. Rycerz denarów. Konsekwentne dążenie do celu. Powoli. Bez pośpiechu. Ale no tak właśnie jak rycerz. To jest najpowolniejszy rycerz ze wszystkich rycerzy, ale jak on powie A, no to będzie konsekwentnie dalej. On czasami może być wkurzające takie grzebulstwo, no bo grzebie, grzebie, grzebie i się wygrzebać nie może, prawda? Ciągle coś. Więc albo będzie Was denerwować u kogoś taka cecha, no grzebie się i grzebie i grzebie i się wygrzebać nie może. A z drugiej strony to może jest właśnie zalecana troszeczkę dla Was taka energia, podejście, jak zwał, tak zwał, żeby jak już się zdecyduje, to żeby kontynuować w danym kierunku. A zobaczymy, jak będziecie działać, Wasz ascendent, drogie wagi. No, siódemka kielichów. No to takie zastanawiam się. No myślę i myślę i zastanawiam się i żyję marzeniami, prawda? Zanim jeszcze coś tutaj zrobię, no, czyli może chodzić tutaj o przyspieszenie. Mówiłam na początku, to tkwienie w komuś zależy na tym, żeby nie było decyzji, tak? Żeby manipulować, żeby nie pokazać prawdy, jaką ona jest, żeby nie dopuścić do uzdrowienia, do kariery. No i taką tu właśnie macie. No tak zastanawiam się, no. Zastanawiam się jeszcze, co z tym zrobić. Ale to są emocje, kielichy, uczucia, a wyzwaniem jest materia, konkret, otoczenie. Trójka mieczy, piątka denarów, umiarkowanie.
Królowa denarów. Sektor drugi, sektor trzeci. Otoczenie. Trójka buław. Trójka denarów. Kochankowie. Koło fortuny. Król denarów. 11. sektor i 12. Szóstka buław. No właśnie. Dlaczego i diabeł na końcu? Dlaczego? Wiecie co, to tak to wygląda, jakby celowo ktoś odbierał Wam informację, to na przykład może być tego typu i to będzie ważna sprawa. Jest mail, e-mail lub list, obojętnie, SMS nawet, czyli jakaś forma korespondencji, forma wiadomości, tak? I nagle ta wiadomość nie dociera do Was, ona się rozpływa. Komuś bardzo zależy na tym, żebyście nie otrzymali informacji od tej kobiety. Kobiety, mężczyzny, czytanie ogólne, tak? Ale od kogoś, tu mamy króla denarów, tu mamy królową denarów. Ja podejrzewam, że to jest ta sama osoba. Ważna osoba z waszego otoczenia, dom 11, to są przyjaciele lub wrogowie. Więc nie sądzę, że król denarów jest waszym wrogiem. Raczej jest bardzo stabilną osobą, posiadającą władzę, pieniądze. To może być wasz partner biznesowy też. Osoba, z kim robicie jakieś interesy, z którą wasz, no na przykład, nie wiem, księgowy też może być, tak? Czyli ktoś, kto obraca finansami. I teraz w 12 sektorze mamy rozmycie wiadomości. Nie przychodzi, nie przychodzi, a ona, ta wiadomość bardzo dla Was ważna, została usunięta, nie wiem, jakiś błąd, albo ktoś celowo blokuje przed Wami te wiadomości, prawda?
Więc jeżeli macie pomysł jakiś do zrealizowania i macie jakąś drogę obraną, to wierzcie w to, drogie wagi, że to jest droga słuszna. Tą drogą należy podążać. Tu się już nie ma nad czym zastanawiać, a to, że komuś zależy, żeby was odizolować, bo tu może kropką nad i być właśnie informacja. Czyli siedzicie, dumacie, bo na razie w was wagi nie ma żadnego działania. No w siódemce kielichów co jak co, ale działania nie ma. Rozmyślanie jest. No leżę i czekam, więc może nie leżeć i czekać, bo ktoś celowo pozbawia was dostępu do informacji, do tej najważniejszej, bo na rękę jest, żeby nic się nie zmieniło, żeby było tak, jak jest. Stąd podpowiedź, wyzwanie. Bądź konsekwentny jak rycerz denarów. Jak nie ma wiadomości, to idź i zapytaj, a dlaczego tej wiadomości nie ma? A wtedy się okaże, no przecież to zostało wysłane. Prawda? Prawda wyjdzie na jaw. Bardzo fajne karty, jeżeli chodzi o Waszą pracę. Tu mamy bardzo dużą stabilność, stabilizację pokazaną, aczkolwiek też coś może się tak ciągnąć jak przysłowiowe flaki z olejem. Tu jest współpraca pokazana z ludźmi, którzy mają wiedzę. Król, rycerz denarów może też Was prosić o cierpliwość. Na spokojnie, tak? Cierpliwie, ale konsekwentnie działaj. Ta wasza cierpliwość nie może przejawiać się w nic nie robieniu i myśleniu pobożno-życzeniowym, że no na pewno jak tak sobie życzę, to będzie. To, myślę, jest ślepy zaułek. Czyli cierpliwość tak, ale nie na zasadzie czekania, czy ktoś się zgłosi, czy nie zgłosi, tylko cierpliwie, ale przypominać czasami o sobie, tak? A gdzie jest ta wiadomość? A ja tu jestem, a ja czekam. Na spokojnie, ale niech ktoś wie, że waga czuwa. Sporo pracy, możecie mieć nawet dwa zajęcia. Coś i coś. Taka czasami jest energia trójki denarów właśnie, że człowiek ma dwa źródła dochodów. Coś dodatkowego jeszcze robi. Natomiast wasza sytuacja finansowa w Królowej Denarów to jest bardzo dobra sytuacja finansowa. Tu na tę sytuację waszą i stan posiadania, no jeżeli już, może mieć jakaś kobieta.
Ale to jest Wasz horoskop, Wasz sektor, czyli mówimy o stanie posiadania królowa denarów. No królowa denarów do biednych nie należy, prawda? Ludzie wkoło Was, mamy tutaj pazia buław. I to są z kolei ludzie działający. Oni nie mają zbytniego doświadczenia, ale mają pomysły. I być może tu chodzi o uśpienie Waszej czujności, drogie wagi, tak? Z grono młodych ludzi z pomysłami, którzy właśnie usypiają Waszą czujność, a sami działają. Na to proszę zwrócić uwagę, żeby nie... Bo Wam się wydaje, że to tak będzie, jak tam sobie myślicie, a tu właśnie wkoło Was, obok Was ktoś nieporadnie, bo nieporadnie, ale właśnie trzyma rękę na pulsie, tak? Nosi te wiadomości jak, nie wiem, jak posłaniec, ale jest obecny. Piątka denarów, Wasz dom. No nie jest to... Tutaj jest poczucie odrzucenia, osamotnienia. Tak jakby w tym domu razem, ale osobno. Natomiast kontynuując, <clears throat> tutaj ta karta umiarkowania jest, to też dać temu czas. Karta umiarkowania również mówi o uzdrawianiu, o terapiach wszelakiego typu, o powolnym procesie dochodzenia do normy. I jest to związane z Waszym domem, tu gdzie obecnie mieszkacie. Ja jeszcze dopytam, dlaczego tu jest takie poczucie odrzucenia, bo piątka buław, bo jest jakiś konflikt. Mamy dwie piątki. Jest poczucie odrzucenia, bo konflikt. Co Wam będzie sprawiać przyjemność? Trójka buław. No i bardzo dobrze, że trójka buław, czyli jest ten plan <clears throat> Was, bo w trójce buław widzi się coś nowego na horyzoncie, widzi się tą zmianę możliwą do wykonania, prawda? I Wy w kierunku tego koła fortuny podążacie. Dla Was tym nowym będzie nagłe zdarzenie losowe. Tak się ścieżki poukładają, że pokierują Was za granicę. I tam albo za granicę, albo może nastąpić, bo to jest też edukacja tutaj, zmiana światopoglądu, edukacji, coś takiego. Zmiana wykształcenia, poziomu wykształcenia.
Ale też to będzie ważne, że jeżeli siedzicie i dumacie póki co, tak? To w końcu, jeżeli będziecie konsekwentni, cierpliwi i konsekwentni, ale działający, to w końcu w trójce buław pojawi się dla Was to oczekiwane nowe, to światło w tunelu. Może to być związane właśnie z jakimiś projektami zagranicznymi lub z obcym krajem, wyjazdem. Sektor szósty, Wasza praca, już mówiłam, trójka denarów, więc tu jest taka współpraca z ludźmi, od których możecie się uczyć. O właśnie, i tu mamy koło fortuny. Macie ludzi, od których możecie się uczyć. Tu mogą być jakieś zmiany, tak? Partnerstwo, no trójka mieczy, ktoś tu wielce obrażony jest. I to nie wy wagi, ale ktoś obok Was. No focha trzepie po prostu równo. No, czym może być oburzona ta osoba? Szóstka, tu i tu mamy kartę kochanków. <clears throat> No drogie wagi, istnieje możliwość, że będziecie również dokonywać wyboru partnera między jedną osobą a drugą. Stąd ta obecna osoba w partnerstwie, no będzie tak, poczucie urażenia będzie bardzo duże, zranionego serca. To nie wasze serce będzie zranione, tylko tej osoby, nie? Ale wybór jest konkretny tutaj w karcie kochanków. Zawsze w karcie kochanków to się wybiera kogoś. No, karta kochanków w ósmym sektorze może również mówić o tym, że będziecie na przykład wybierać bank czy jakieś źródło finansowania, bo to są związki łoża i pieniędzy. Więc w karcie kochanków można tworzyć związek albo z jednym bankiem, albo z drugim, tak? No nie wiem, czy to najlepszy pomysł teraz, moi drodzy, żeby te kredyty brać. No tak, ale może tak być tutaj, w ten sposób. Paź denarów, tu są wybory finansowe, mniejsze pieniądze. <clears throat> Tak. Sektor dziesiąty, przepraszam, dziewiąty, to koło fortuny, ta wasza niespodziewane zdarzenia losowe, czwórka buław. Tutaj może chodzić o dom, o miejsce zamieszkania, o zmianę miejsca zamieszkania, nawet poza granicami Polski.
Umiarkowanie. No to wasze umiarkowanie. Proście, a będzie wam dane. Zachowajcie umiar. Zachowajcie cierpliwość. Konsekwentnie róbcie to, co macie zaplanowane. Wśród waszych przyjaciół znajduje się król denarów. To jest człowiek, no poważny, krótko mówiąc. Może być koziorożec, byk, panna, ale może to być wasz szef na przykład, przełożony. Ktoś, kto zarządza kasą, albo tę kasę ma, prowadzi poważny biznes. I taka energia i taka osoba wam sprzyja. To jest ktoś, kto sam działa i takiego działania oczekuje. Zatem, no właśnie, nie siedzieć na laurach i nie wzdychać, bo za waszymi plecami ktoś mniej wykształcony, nie chcę użyć słowa gorszy, tak? Ale no tak się zakręci, że odbierze wam to, co wartościowe lub tę osobę, która jest wartościowa, stabilna. Drogie wagi, to wszystko. Życzę, no właśnie, karta zmartwychwstania, sądu ostatecznego, czas odbudowy, budowy lub odbudowy waszej pozycji. Za dobre wynagradza, za złe karze. To jest sąd ostateczny, prawda? Postępowało się dobrze, otrzyma się nagrodę. Zadziała się, będzie akcja, będzie i reakcja pozytywna. Czego Wam serdecznie, drogie wagi, życzę.